Cześć, witam Was, witam Ciebie w kolejnym odcinku pozytywnego podcastu. Ja jestem Agnieszka, a mój podcast to to miejsce tutaj, ta przestrzeń, w której teraz się znajdujesz, to moje takie miejsce, w którym pragnę się dzielić z Tobą wszystkim tym, co może sprawić, że Twoje życie będzie piękniejsze, łatwiejsze, przede wszystkim prostsze i takie bardziej zrozumiałe. Dzisiaj chciałabym poruszyć taki temat, że miłość do innych zaczyna się od miłości do siebie. I to jest taki funda- fundamentalny element rozwoju osobistego i psychologicznego. To jest w ogóle koncept, który jest szeroko omawiany przez znanych, znane autorytety w dziedzinie rozwoju osobistego. W ogóle Louise L. Hay, Brené Brown, wielu innych ludzi, naprawdę wielu, praktycznie chyba każdy porusza ten temat miłości do samego siebie, bo zmiany zaczynają się od siebie. Żeby wpływać na innych i tworzyć te pozytywne zmiany wokół nas, musimy najpierw spojrzeć tymi wewnętrznymi oczami na siebie, do swojego wnętrza. Louise L. Hay, autorka bestsellerowej książki You Can Heal Your Life, którą absolutnie uwielbiam i polecam przeczytać jej książki, podkreśla, że właśnie zmiany zaczynają się od uzdrowienia tego wewnętrznego. To znaczy, że zamiast skupiać się na wadach innych ludzi, powinniśmy skoncentrować się na własnych obszarach, które powinniśmy poprawić i na własnym samorozwoju, bo świat jest jak lustro. To, co widzimy w innych, jest odbiciem tego, co jest w nas samych. Jeśli czujemy się zirytowani, zranieni, sfrustrowani przez zachowanie innych osób, to jest to sygnał, że te emocje istnieją nieprzetworzone w nas i one wymagają uwagi. Jest wiele technik rozwoju osobistego, takich jak praca z wewnętrznym dzieckiem. Skupiają się one na tym, żeby zrozumieć i uzdrowić traumy z przeszłości i zaspokoić potrzeby takie emocjonalne, które nie zostały zaspokojone w dzieciństwie. Akceptacja siebie wraz z całym naszym doświadczeniem i sukcesy, i błędy. To jest bardzo trudne, bo Bo trzeba zauważyć to, że my nie jesteśmy nieskazitelni, że to, że ta koleżanka nas denerwuje i drażni, to również my musimy zaakceptować to, że my drażnimy innych. Musimy to zauważyć, co robimy takiego, co wywołuje w innych rozdrażnienie. I zmienić to. Naprawić, poprawić, zauważyć, że my nie jesteśmy idealne zawsze, że też jesteśmy upierdliwe, wredne, wtrącamy się w nie swoje sprawy. Być może kiedyś może y, obgadywaliśmy ludzi lub nadal obgadujemy. Życzymy komuś źle. No trzeba to zauważyć, bo wiecie, to jest bardzo trudne, że nie możemy widzieć tylko wad w innych i cały ten świat jest przeciwko nam i cały świat jest zły. Tylko tak jest, bo to jest nasze lustro. Czyli my jesteśmy takimi osobami. Jednym z kluczowych takich kroków, żeby siebie pokochać, jest wybaczenie sobie. Wybaczenie sobie za wszystkie popełnione błędy i zaakceptowanie tej swojej ludzkiej natury. Wybaczenie sobie nie oznacza bagatelizowania tych naszych działań, ale raczej takie uznanie, że wszyscy popełniamy błędy i że zasługujemy na to, żeby na szansę na naprawę tych błędów. I także musimy nauczyć się zdobyć umiejętność radzenia sobie z trudnymi momentami. Może to obejmować takie praktyki jak medytacja, joga, pisanie w dzienniku, rozmowy z przyjaciółmi czy terapię, ale ważne jest to, aby pozwolić sobie na doświadczenie i przetworzenie tych trudnych emocji, zamiast, zamiast je tłumić. Bo miłość do siebie to jest proces, który wymaga pracy, zaangażowania, ale również zasługuje, zasługuje na wysiłek. To oznacza, że musimy zacząć być uważni, szanować siebie, pielęgnowanie zdrowych granic, dbanie o własne potrzeby, celebracja swoich osiągnięć i wartości. Wniosek jest taki, że aby móc kochać innych w pełni i autentycznie, musimy najpierw nauczyć się kochać samych siebie. Ten proces wymaga od nas głębokiego zrozumienia i akceptacji siebie, pracy nad własnymi wewnętrznymi demonami i praktykowania samoświadomości i empatii. Dopiero wtedy możemy zacząć wpływać na świat w sposób pozytywny i autentycznie wspierać innych w ich własnym procesie rozwoju. Pomyślcie nad tym, kochani. Pięknego dnia Wam życzę. I dużo miłości do siebie. Bardzo dużo. Pa!